Kim On jest właściwie, że nawet wicher i jezioro są mu posłuszne? Cześć, ja jestem Ania i witam Was na kanale Ewangeliczny Challenge 28 stycznia w sobotę. Według mnie Jezus mówi nam przez ten fragment, że jest bardzo ważny, bo jest Synem Bożym, a Bóg stworzył przyrodę i dlatego wicher i jezioro były posłuszne Jezusowi. A waszym ewangelicznym challenge'em jest pójść na spacer i pooglądać te cuda, które stworzył Jezus. Pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górę. Pa!